Jakie jest prawdopodobieństwo, że zdacie egzamin z bardzo dobrym wynikiem? Nie mam pojęcia, ale jesteście tutaj i się uczycie, więc zapewne to prawdopodobieństwo z dnia na dzień rośnie. Są jednak sytuacje, które jesteśmy w stanie obliczyć, a przynajmniej prawdopodobieństwo ich wystąpienia. Będziemy to robić za pomocą podanego wzoru. Mamy tutaj wzór P od A, to się równa wartość bezwzględna z A dzielone na wartość bezwzględna z omegi. Brzmi to trochę skomplikowanie może na początek, ale sami zobaczycie, że jest to bardzo proste. A jest to liczba wyników spełniających warunki. Jest to wartość bezwzględna, ponieważ ta liczba nie może być ujemna. I na dole mamy omegę, czyli liczbę wszystkich możliwych wyników i tutaj podobnie musi być wewnątrz wartości bezwzględnej, ponieważ ta liczba też nie może być ujemna. Omówmy sobie pierwszy przykład. Mamy tutaj obliczyć prawdopodobieństwo wylosowania szóstki w rzucie kostką do gry. Oczywiście chodzi o taką zwykłą kostkę, gdzie mamy oczka od 1 do 6. Spróbujmy określić nasze zbiory. Do zbioru A będą należeć te zdarzenia, które spełniają nasze warunki. A co spełnia nasze warunki? No chcemy wylosować szóstkę, więc tak naprawdę będzie tylko jedno takie zdarzenie i to będzie wylosowanie szóstki. W zbiorze omega będziemy mieli wszystkie możliwości. A jakie są wszystkie możliwości? No oczywiście jest ich 6, ponieważ na kostce mamy oczka od 1 do 6. Więc jeżeli teraz podstawimy to pod nasz wzór, to P od A wynosi 1 przez 6, czyli 1 szósta. I takie właśnie jest prawdopodobieństwo wylosowania szóstki w jednym rzucie kostką. Weźmy pod uwagę przykład drugi. W pudełku znajdują się 4 kule białe i 12 kul czerwonych. Jakie jest prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej? Tutaj podobnie określamy nasze zbiory. Zbiór A to jest liczba wyników spełniających warunki. My chcemy wylosować kulę białą, a wiemy, że tych kul białych jest 4. Więc możemy tutaj przypisać wartość 4. Natomiast jako omega będziemy tutaj mieli zbiór wszystkich możliwości, czyli wszystkie kule. Mamy 4 białe i 12 czerwonych, czyli razem 16. Więc teraz obliczamy prawdopodobieństwo P od A, to się równa 4 szesnaste, a to po skróceniu daje nam 1 czwartą. Czyli mamy 1 czwartą szansy na wylosowanie białej kuli, a to jest 25%. Chciałbym, abyśmy zrobili jeszcze jeden przykład, a mianowicie obliczyli prawdopodobieństwo wylosowania liczby parzystej w rzucie kostką do gry. Jakie będzie nasze A, czyli wyniki, które nas satysfakcjonują? Wynik, który nas satysfakcjonuje, to będzie liczba parzysta, czyli dwójka, czwórka i szóstka.
Czyli łącznie 3 liczby. Jeżeli chodzi o omegę, to tutaj oczywiście mamy 6 możliwości, bo jest 6 różnych liczb na kostce, czyli piszemy szóstkę. Aby obliczyć prawdopodobieństwo P od A, dzielimy 3 na 6, co po skróceniu daje nam 1 drugą. Czyli prawdopodobieństwo wylosowania liczby parzystej to 50%. Teraz weźmiemy pod uwagę dwa niezależne zdarzenia. Mamy przykład czwarty, gdzie musimy obliczyć prawdopodobieństwo wylosowania szóstki w dwóch kolejnych rzutach kostką. Czyli będziemy rzucać dwa razy, ale każdy z tych rzutów jest niezależny od poprzedniego. Wiemy, że prawdopodobieństwo wylosowania szóstki w jednym rzucie to jest 1 szósta. Sprawdzamy sobie prawdopodobieństwo drugiego zdarzenia, które jest niezależne od pierwszego. Czyli będziemy mieli A2, to się równa też 1 szósta, bo w drugim rzucie kostką też mamy taką samą szansę na wyrzucenie szóstki. Jakie jest prawdopodobieństwo łączne? Czyli chcemy wyrzucić szóstkę zarówno w pierwszym rzucie, jak i w drugim rzucie. Więc wtedy prawdopodobieństwo łączone A1 i 2 możemy obliczyć poprzez iloczyn tych dwóch prawdopodobieństw. Czyli mnożymy 1 szósta razy 1 szósta, co daje nam 1 36. I takie właśnie jest prawdopodobieństwo wylosowania szóstki w dwóch kolejnych rzutach kostką. W przykładzie piątym obliczymy prawdopodobieństwo zdarzeń, które są od siebie zależne. W pudełku znajdują się 4 kule białe i 2 kule czerwone. Wyciągamy po kolei dwie kule. Jakie jest prawdopodobieństwo wylosowania dwóch kuli czerwonych? Na początek będziemy losować pierwszą kulę, czyli piszemy sobie P od A1. To się równa. Chcemy wylosować kulę czerwoną, mamy dwie takie kule. Wszystkich kuli jest 6, więc prawdopodobieństwo wylosowania pierwszej kuli to jest 1 trzecia. Teraz obliczamy prawdopodobieństwo drugiego zdarzenia, gdzie znowu losujemy kulę czerwoną, ale tym razem w pudełku została już tylko jedna kula czerwona, a wszystkich kul jest już 5, bo jedna została wyciągnięta. Więc tutaj prawdopodobieństwo drugiego zdarzenia wynosi 1 piąta. Aby obliczyć teraz prawdopodobieństwo dla zdarzeń pierwszego i drugiego, musimy obliczyć iloczyn tych prawdopodobieństw pojedynczych, czyli mamy 1 trzecią razy 1 piątą, co daje nam 1 piętnastą. I takie właśnie jest prawdopodobieństwo wyciągnięcia dwóch kuli czerwonych z podanego zbioru.